Cześć, witajcie, z tej strony ja, Artuziel, i to jest długo wyczekiwany odcinek z teorii. Z- Zajmijmy się pierwszą teorią. Purple Guy, William Afton, the man behind the slaughter. Wiem, że zabił on piątkę dzieci, w tym Puppeta, czyli szó- szóstkę. Wiemy, że włożył je do kostiumów, ale za to sam też włożył kostium. Spring Bonniego. Ale był to inny niż to był prototyp, bo kto wie, bo bez sensu, gdy odłożył kostium już, gdy zabił te dzieci i bez sensu, żeby nakładał sprężyny, więc prawdopodobnie to byłoby bez sensu i to był prawdopodobnie prototyp albo coś Scott popierdzielił wszystkie i moja teoria została wyrzucona. Druga, marionetka, Marian, Puppet, Lefty, Charlie. Wiem, że William Afton... Pierwszą ofiarą Williama Aftona była Charlie, czyli córka Henry'ego. Wiem, że też nawiedziła ją Puppet, albo Puppet nawiedził ją. Wiem, że Lefty miał schronić Puppeta, żeby... Dokładnie nie wiadomo w sumie. Ja nie wiem przy okazji. Napiszcie w komentarzach. E, dokładnie nie wiadomo, dlaczego to zrobił. Nie wiadomo, może ch- nie chciał, żeby już więcej prezentów dawała martwym dzieciom. Nie wiem, o co chodzi, że schował ją do kostiumu. E, trzecia teoria. Piątka zabitych dzieci. Wiemy, że była u- piątką. Pię, piątym dzieckiem jest Cassidy. Czy tam Cassidy, czy tam Cassidy, nie wiem jak to. Wiem, że William zabił piątkę dzieci. Tak, szóstkę. Ale kto kryje się za Nightmare'ami? Wiemy, że brat Michaela, Michaela z S L-a i FNAFa cztery miał koszmary przez tych ziomeczków takich w maskach, ale tak to by... Tak wiemy, że animatroniki to zbudował dlatego William, dlatego że dla swoich chorych eksperymentów czy coś takiego. E, ale one mają pięć palców. One mają pięć palców. Kto? Nawet na figurkach to widać, więc niemożliwe, żeby to były zbudowane przez Williama, bo wtedy To by było bez sensu. Budowałby z czteroma palcami, nie? A tak to pięć palców to znaczy, że miał koszmary przez tych chłopaków strasznie. Nightmare Foxy miał nam z początku pomagać, nie zabijać nas, pomagać za to. Nie mam na to dowodów, ale mogło być tak, więc teoria chyba już piąta albo czwarta. Mangle tak naprawdę kontaktuje się z policją, żeby złapać Michaela, bo ona myśli, że to William. A niby dlaczego? Bo widziała już Witradów na korytarzu. Widać tam ułamki w drzwiach. Nawet jeśli była naprawiona, czy tam popsuta, ciul wie. Ale wiadomo, że ona kontaktuje się z policją, więc <sighs> wiecie, co mówię. Dobra, teoria już chyba piąta albo szósta, nie liczyłem. Old Man Consequences wystąpił w FNAF World, jak i we FNAF U C Ultimate Custom Night. Wiemy z tego, że zabrał on Aftona do piekła, nie Cassidy. Nie zabite dzieci, ale ale właśnie on. Niby. Więc odszczepcie się, okej? Znaczy, lubię FNAFa, znam o nim wszystko, ale teoria to jest mój pierwszy raz, więc nie wiem, jak wy to ocenicie. Teoria już chyba siódma. Teoria siódma. Funtime i oryginalne. Wiemy z wiadomości, gdy przechodzimy do Circusa z Baby, wiem, że stara pizzeria Freddy's została zamknięta z powodu i też wiemy z gazet, że wyciekało z nich czerwony śluz, śmierdziały takimi flakami, jakby wyciekało z nich coś i nie wiadomo, co to było, bo to zaczęło działać tak jakby. Więc nie czepiajcie się, bo ja mam taki, wiecie, głos dziwny. Dobra. Ej. Teoria już przedostatnia, czyli dziewięć teorii. S L I S L I FNAF trzy. Wiem, że William Afton przed śmiercią Elizabeth zbudował Funtime do zabijania. Nie spodziewał się, że zabije akurat Circus Baby.
Jeśli nie wiemy, czy one są opętane, to zaraz wam powiem. Funtime są nieopętane, bo po pierwsze William nie wsadził ich do kostiumu, a po drugie dzieci by nie mogły się tym rozsiąść, żeby nimi sterować. Więc niemożliwe to, żeby Funtime były opętane, no chyba że Elizabeth, nie? Też były teorie, że... Też były teorie, że niby e, Ballora to żona Williama Aftona, ale oblewamy to, idziemy dalej. Teraz ostatnia teoria, czy tam przedostatnia, nie wiem. Dobra, lecimy do dziesiątki. Dziewiąta teoria. FNAF A R i U C N. Wiem, że U C N to piekło Aftona, ale czym jest A R? Nie jest kanonem? Otóż nie. To jest bardziej kanoniczne niż FNAF jeden. Słuchajcie. Wiem, co mówię. Naprawdę wiem, co mówię. FNAF A R jest bardziej kanoniczny niż FNAF jeden. Po pierwsze mamy wo- voice liny i niby są wszystkie części FNAF-a prawie. Oprócz szóstki, ale Springtrap tu cytat I always come back, on zawsze powraca, więc to jest bardziej kanoniczne niż V R z Glitchtrapem całkowicie i ciul wie co jeszcze. Dobra, teraz ostatnia teoria, która zajm- teoria zajmuje mi osiem minut. Dobra, ostatnia teoria. V R właśnie. Halloween Edition. Wiem, że mamy tam inne wszystko. Mamy jeszcze dwa animatroniki, które nowe doszły. Czyli Dreadbearek i Grim Foxy. No i jeszcze nic. Wiemy z tego, że maska właśnie maska Vanny wzięła się z od Grim Foxy'ego. Grim Foxy był sterowany przez Glitchtrapa.
Żeby... Wiemy, że Fritz był pierwszym, który wypróbował V R-a. Glitchtrapowi udało się na chwilę wziąć jego kontrola, ale niestety, no niestety, nie udało się. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał z teorii. Jeśli chcecie takich odcinków więcej, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się i cześć.